Witam was bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnym odcineczku u mnie na kanale. No i dzisiaj chciałabym wam pokazać tutaj z vloga. Cześć, sąsiad! To, jak ja mieszkam, skąd nagrywam, jak to montuję. No i postanowiłam wam to właśnie dzisiaj pokazać. To jest mój samochód, nowo nabyty BMW. Tam dokładnej nazwy nie pamiętam. A tutaj domek jak domek, do domku przejdziemy kolejno, bo my tutaj jeszcze nie tylko tu mieszkamy, ale to zaraz. Huśtawka, bujanka, kołysanka, jak to zwał, tak zwał, tam już możecie wypatrywać, co tam jest w tym domu, ale nie pokażę wam. Leżak, jak to leżak, chałupa jak chałupa, niedawno otynkowana, niedawno też tutaj drzwi były wymienione, no ale wchodzimy. Widzowie, przedstawiam wam mój dom, w którym mieszkam i z którego będę chciała się wyprowadzić. Zacznijmy inaczej może. O, zegary, lampy jak lampy, fotel i tutaj studio gamingowe, gdzie nagrywam odcinki. Komputer jest wyłączony, no ale jak widzicie, tego jest tutaj troszkę. Kaktusik, takie ładne tło. Myślę, że na spokojnie pasuje. Obraz. Grzejniki dzisiaj nie grzejemy, także dzisiaj troszkę trzeba tu przewietrzyć, bo tutaj coś tak czuję, jakiś swąd, także dzisiaj wywietrzymy, a drzwi nie będziemy otwierać, bardzo przeciąg będzie. Tutaj jest właśnie wejście <clears throat> do mojej kuchni, w której to jest, w której to bardzo, którą to bardzo ciekawie urządziłam. Czekajcie, tylko sprawdzę, czy gaz wyłączony. Dobra, jest gaz, tam tutaj tego czajnika tu można by postawić, to patelnię. Wiecie, widzowie, szkoda blatu. Szkoda blatu, zmieści się tam. Powinna się zmieścić. Oś tam. O. No jak widzicie, taka mała kuchnio sypialnia, ja tutaj sobie pomieszkuję. Można powiedzieć, że taka mała kawalerka, bo wiecie, oficjalnego domu jeszcze nie mam. <clears throat> Idealnie się godzina zgrała z tą, którą mam na zegarze, kiedy to nagrywam, bo jest też po czwartej. No i słuchajcie, piękny domek, ale to nie wszystko. Tutaj telewizor, czeskie telenowele lecą. To nie wszystko, bo ponieważ, widzowie, ja też mam kilka, kilka domów, jedną restaurację, kilka domów, na stan konta nie patrzcie, bo to wiecie, taki stan konta jak stan konta, dobra. Trochę się już przewietrzyło, aż mnie dreszcze przeszły. Można tutaj okienka zamykać na spokojnie i wyłączać światło, bo widzowie, ja sobie wyjeżdżam stąd, bo będę chciała pojechać. Tutaj te światła też trzeba każde z osobna wyłączać, a to nic tam. To tam takie rzeczy. Tutaj po lewo, jak mogliście już się do... Jeszcze tego nie włączyłem. O, ładnie. Dobra. Ładnie to wygląda. Tutaj po lewo jest łazienka. A taka mała, skromna. Dużo nie potrzebuję, bo ja też to, aby jeść przychodzę i pić do tego domu. Dalej tam mam swoje prace. Kabina prysznicowa, woda. Dobra, nie będziemy lać. Jest woda, jest. Tutaj w kranie też jest woda, lustereczko. Albo nie będę mówiła, powiedz przecie, bo oczywiście, że mnie wybierze. Klozet, klozet, o dobrze, że wymyte. Tutaj spłuczka. Można sobie ją klikać. No i dużo, wiele innych rzeczy, dobra. Wyłączamy światło i widzowie, wyjeżdżamy stąd, bo ja jeszcze mam drugie mieszkanie. O, dziwować się. No youtuberka to ja nie jestem, no ale zarabiam fajnie. Prowadzę tutaj <clears throat> firmę remontową. Wyremontuję domy od środka, sprzątam. O tak, o. Dobra widzowie, także ja już tu <coughs> zamykam i siadamy do mojej BMeczki i widzimy się już przy kolejnym mieszkaniu. Dobra. No i dobra widzowie, może nie przy mieszkaniu, ale przy moim biurze, gdzie pracuję.
To jest moje właśnie biuro. Ja tutaj sobie dojeżdżam. Mam takie 20 z czymś kilometrów. Tutaj telefon, wiadomo, jakiś bajzer. Komputer, ja sobie pozwolę go może wyciągnąć. O, chodź tu, on jest odłączony. Widzowie, komputer. Na komputer było ciężko zarobione. Także, bo z początku miałam troszkę inny komputer. <clears throat> A zresztą, co ja będę wam mówiła? Szybki taki pokaz, tak to właśnie wszystko wygląda. Tutaj mapa Europy, my jesteśmy gdzieś tutaj. Komputer, standardowe stanowiska, grzejniki, żaluzje. Kurde, ostrości nie ma w tej kamerze. Żaluzje. No i tutaj jest moje stare biuro, widzowie. Ja tu kiedyś byłam, ale tutaj kiedyś planuję łazienkę zrobić. Tutaj już te fotele. To już jest niepotrzebne, patrzcie. Komputer, myszka. Jakby ktoś chciał kupić, to piszcie w komentarzach. Chętnie sprzedam. Tutaj. Standardowo. To nie wiem co, a to jest światełko, dobra. O, tutaj planuję, żeby... Tutaj i tutaj tak się czepiłam. W planach mam tu... Kurwa mać. W planach mam łazienkę. W tym właśnie oto miejscu. Czy się uda? Nie wiem. Ale my sobie nie przedłużamy. Ła, piękne rybki. Widzowie, ładne rybki. My sobie nie będziemy przedłużać i lecimy do kolejnego domu. I kolejnym domem Holender. Nie, to nie ten. Zaraz, bo ja się zgubiła. Dobra, ten na ostatek będzie. Tutaj jeszcze mam taki... Tutaj jeszcze, widzowie, mam taki... Taki dość mały domeczek. Tutaj taką kuchnię bardziej. Planuję tutaj... Planuję restaurację otworzyć w tym oto właśnie miejscu. To jest z widokiem na ten dom. To ogólnie jest... Tam jest gdzieś tamto ten, tamto biuro, a tu jest ten, bo tu jak widzicie jest widok na dom, który planuję kupić. Czy się uda, to nie wiem.
Tu restaurację planuję otworzyć w tym miejscu, jak widzicie. Fajnie to się prezentuje, zegar standardowy, kurde, pozdejmujemy sobie standardowy bajzer na kuchnię, ale to przepraszam was za to, bo to wiecie, jak się tylko tu raz się przyjeżdża, to czasami się tu wpada, to wiecie, jak to jest. Garki leżą w lodówce i ekspres do kawy. O, taka fajna kuchnia, nie? Takie fajne. Ogólnie kiedyś w tym miejscu była łazienka. Znowu te czeskie telenowele lecą. Kiedyś w tym miejscu była łazienka, ale stwierdziłam, że zamiast łazienki zrobimy sobie taki mały pokój, żebym miała gdzie spać, jakbym tutaj przyjeżdżała na nocleg. Zauważyłam, widzowie, że to pokazuje prawdziwą godzinę. Tak, zauważyłam, dobra. Lecimy do kolejnego domu. To będzie nie ten, tu już byłam. To też nie ten. Ogólnie, widzowie, w planach mam zakup jakiejś większej willi. Czy się uda? Nie wiem. Dobra. My wsiadamy sobie w samochód i pojeżdżamy sobie na nasz nowy dom. Nasz nowy dom. Tutaj właśnie, widzowie, będzie nasz nowy dom. Już wam pokazuję. Już wam tutaj rysopis pokazuję. Salon standardowo w tym miejscu będzie się znajdował z racji, że to jest największy albo kuchnia, salon. Zobaczymy jeszcze, z racji, że to jest największe pomieszczenie. Ja sobie otworzę okna, bo z tego, co tutaj dotykam do ściany, to jeszcze farba nie wyschła. Wiecie, widzowie, na szybko firmę wynajęłam, mówię, zrób ta to i to, nie? I zrobili. Garaż mamy w tym miejscu. Źle to jest zrobione, bo tutaj wieje od garażu, ale myślę, że nie będzie żadnego problemu. Piwnica. O proszę bardzo, o proszę. Kurde, ja tak myślę, niepomalowane i pieniędzy wołają, one se tu zrobiły imprezę, o wy cholery jasne, ja wam dam. Ja im dam, widzowie, zaraz będziemy dzwonić, albo to po odcinku, dobra. No i tak. Salon, o kuchnia.
Mi się wydaje, że w tym miejscu będzie kuchnia, bo tu jest taki fajny narożnik. Jeszcze tu otworzymy szybę. Tu jest taki fajny narożny ten, to można by o tak zrobić kuchnię, a salon w tym miejscu. Przepraszam, że dziś nie ma odcinka z farminga, ale będzie już w kolejnym, jutro będzie dwa, ale że z racji, że mamy daily, to nie bardzo. W tym miejscu będzie łazienka, jak widać po płytkach. A i w tym miejscu będzie mój pokój. Mój pokój. Będzie tutaj łóżko, studio do nagrywania, jakieś półeczki, a tego widzowie pokażę na telefonie, że jest od groma. Od groma, patrzcie, co my tu mamy. Do zamówienia szafki, półki, stoły, fotele, jak my możemy sobie tutaj biuro otworzyć, nie? Na przykład to taka sofa, nie? O, tu czy tu. Napiszcie, jak mi napiszecie, widzowie, że chcecie, żebym w następnym odcinku to umeblowała pomieszczenie, to z wielką chęcią przypnę. Nie, napiszcie, kto dooglądał do końca, to napiszcie w komentarzu, żebym w następnym odcinku umeblowała ten dom. To ja bardzo serdecznie przypnę serduszko i pozdrowię. Poprzedni komentarz, też tutaj komentującego poprzedniego pozdrawiam. Zapomniałam niku, ale to nic. Ja jedno rzecz, aby zobaczę, czy tu się da te klikiety dać. Na przykład takie, co? Nie, tu się nie da. Ale na to już się da, nie? Takie czarne. Te listwy, nie? Listwy. Znaczy się, bo oni są troszkę ciemne. Także troszkę można by takie, o taką listwę. A to nic nie zmienia. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco. No i widzimy się w kolejnym odcineczku z jakiejś serii. Trzymajcie się, na razie, do następnego. Ja wracam do domu. No i cześć.